Pan się czuje przed występem?
No, <laughs> nie spodziewałem się takiej dziwnej organizacji wirtualnej, jak tu jest w tej chwili. Zobaczymy, co będzie dalej, jak to będzie przebiegało.
A przygotował pan jakiś specjalny występ?
Nie, ja mam tą swoją orację, którą się posługuję od 20 lat.
I to pan zaprezentuje, tak?
No to wykrzyczę. Nie będę tu krzyczał w tej chwili na tym proscenium, bo pan sam widzi, jakie są warunki polowe. To mnie wszystko przeraża, no ale poczekamy. Zobaczymy.
Wieści i mieszczanie Stołecznego Grodu Warszawa, zatrzymajcie się i posłuchajcie. Powtarzam, wieści i mieszczanie Stołecznego Grodu Warszawa, zatrzymajcie się i posłuchajcie. Trzykroć powtarzam, wieści i mieszczanie Królewskiego Stołecznego Grodu Warszawa, zatrzymajcie się i posłuchajcie. Ja, Klikon Królewskiego Stołecznego Grodu Lublin, Władysław Stefan Grzyb, kawaler Złotego Krzyża Zasługi III RP, członek Angielskiej Gildii Krzykaczy Miejskich i członek Gildii Krzykaczy Miejskich Kontynentu Europejskiego w Belgii, w mieście Gandawa. Mam wielką atencję uczestniczyć w przepięknym programie Mam Talent. Mój talent krzykacza trwa już 20 lat, bo od 13 czerwca roku pańskiego 1990. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojej przykrótkiej oracji.